Na naszych oczach zmienia się socjoekonomiczny porządek w zachodniej cywilizacji. Zaciera się tradycyjny podział ról, dotychczas zależny od płci. Natomiast wielu mężczyzn zdaje się nie wnosić do tych przemian nic pożytecznego. Wolę walki o serca potencjalnych towarzyszek życia, czy też o dobre warunki egzystencji dla swoich rodzin zastępują obecnie płatnymi subskrypcjami na portalach dla koniobijców lub też poniżaniem się w aplikacjach randkowych. Arnold straszy rosnącym pokoleniem lamusów, które nie potrafi stawiać czoła najprostszym trudnościom życiowym. Dorośli mężczyźni coraz częściej mierzą się z objawami niskiego poziomu testosteronu, coraz słabiej można na nich polegać. A środowisko naukowe bije na alarm w sprawie krytycznie postępującego pogorszenia jakości spermy. Niektórzy mówią wręcz o spermageddonie, a twój stary, że w twoim wieku silniej strzelał nawet z procy. Może i zamieniam się właśnie w foliarza, ale pewne kropki wydają się łączyć ze sobą same. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o tym, jak poważne jest to zjawisko, jakie możemy wyróżnić jego przyczyny oraz czy dla naszych worków istnieje jeszcze ratunek. Na te pytania oraz kilka innych odpowiadam w dalszej części materiału. Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Wydawać by się mogło, że temat ten dotyczyć może jedynie nienaturali i to zwłaszcza tych, którzy na środkach pozostają nieprzerwanie od lat, mając w nosie choćby profilaktykę. Oczywiście może to być czyjąś absolutnie świadomą decyzją i nie chcę tu oceniać niczyich wyborów. Propsuję życie w zgodzie z samym sobą. Chodziło mi o to, że decyzji tych lekkomyślnych można następnie żałować. Chciałbym jednak uspokoić każdego, kto pluje sobie dzisiaj w brodę, bo patrząc prawdzie w oczy, to jeśli nie zbadali parametrów swojego nasienia przed wejściem na bombę, to nigdy nie będą mieć pewności, czy to właśnie doping zniszczył ich płodność. Jest to bowiem bardzo możliwe, że już wcześniej, nie zdając sobie z tego sprawy, nie byli odpowiednio płodni, a przygoda ze wspomaganiem jedynie pogorszyła rokowania. Problemy z płodnością przerodziły się dosłownie w światową epidemię. Jeszcze nigdy w historii naszego gatunku nie było aż tylu jej przypadków. Według niektórych szacunków, jak choćby prezentowana właśnie publikacja, nawet dwanaście procent par może mieć problemy z poczęciem, przy czym w aż połowie przypadków leżą one po stronie facetów, a aż siedem procent mężczyzn może być naturalnie niepłodnych. Choć znalazłem też takie opracowania, według których wina rozkłada się nieco bardziej, w cudzysłowie, sprawiedliwie. Te bardziej optymistyczne względem nas mówiły o w miarę równym podziale przypadków, po jedną trzecią na facetów, kobiety oraz niepłodność obojga partnerów jednocześnie. Jednak bez względu na to, którym danym zaufamy najbardziej, to pewnym pozostaje fakt, że odsetek niepłodnych mężczyzn stale zwiększa się, rokrocznie osiągając nowe szczyty. Bohaterka dokumentu Spermageddon, epidemiolog oraz zawodowa badaczka nasienia z wieloletnim stażem, mówi o danych bardzo podobnych do tych z prezentowanej właśnie metaanalizy.
Według średniej stałego przekroju badań pomiędzy tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim rokiem a dwa tysiące jedenastym średnia zawartość plemników w mililitrze nasienia zmalała aż o pięćdziesiąt dwa i cztery dziesiąte procent, z około stu czterech milionów do lekko ponad czterdziestu dziewięciu. Doktor Swan mówi o pogorszeniu się podobnie drastycznej miary, bo z dziewięćdziesięciu dziewięciu, ale do czterdziestu siedmiu milionów oraz tempie spadku wynoszącym lekko ponad jeden procent na rok. Są to informacje, które powinny wprowadzić Was właśnie w stan szczerego zatroskania się o swoje zdrowie. I już mówię dlaczego. W granicach około czterdziestu milionów plemników na mililitr pojawiają się trudności ze spłodzeniem potomstwa. A już w ramach średniej dla ogółu populacji jesteśmy niebezpiecznie blisko tych wartości. A co jeszcze gorsze, wspomniane przez doktor Swan tempo, wynoszące dokładnie jeden i dwie dziesiąte procent, nie jest już aktualne. Takie wartości notowano do roku dwutysięcznego, po czym niemal momentalnie tempo to wzrosło ponad dwukrotnie. Pomiędzy rokiem dwutysięcznym a dwa tysiące osiemnastym wynosiło ono już dwa i sześć dziesiątych procent, co może wskazywać na zmiany epigenetyczne, czyli takie, że coraz gorszą jakość spermy przekazujemy kolejnym pokoleniom w naszym D N A. I nie wiadomo, czy zmiany te uda się w ogóle odwrócić. Efekt jest taki, że coraz częściej strzelamy na ślepo, a w dodatku powoli zaczyna brakować samej amunicji. Niektóre publikacje mówią też o notowanym spadku objętości samych ładunków. Choć wracając do czynnika epigenetycznego, to odwrócić ten stan na poziomie jednostki najpewniej możemy. Jak często podkreślam, nasz poziom testosteronu jest wypadkową wielu czynników, podobnie jest z jakością nasienia. Obydwa mierniki są ze sobą bardzo ściśle związane. Żyjąc w konkretny sposób, aktywujesz konkretne geny i informacje o tym zaszyte w postaci indywidualnego kodu D N A przekazujesz dalej swojemu potomstwu. Ale jako że epigenetyka jest nauką świeżą, na pewno będzie to jeszcze przedmiotem dalszych sporów. Na sto procent wiemy natomiast tyle, że obserwacje ze wstępu dzisiejszego materiału nie są żadnym wymysłem i mają swoje realne odzwierciedlenie w literaturze naukowej. Gdy robiłem research do tej części materiału, natknąłem się na znacznie większe ilości opracowań niż ma to miejsce zazwyczaj. Spadek w męskiej płodności, postępująca degeneracja w produkcji męskich hormonów płciowych oraz degeneracja ogólnie pojętej męskości bywa przedmiotem dziesiątek toczących się obecnie badań na całym świecie. Co natomiast wiemy na chwilę obecną o przyczynach tego zjawiska? Przede wszystkim zdania na ten temat są bardzo podzielone, a wymienione przed momentem nowe badania w znacznej części starają się znaleźć odpowiedź na to pytanie.
I wszystko wskazuje na to, że będzie ona wielowymiarowa, bo różni badacze dochodzą do różnych wniosków. Jest też całe grono takich, którzy negują istnienie tego zjawiska. Najczęściej argumentują to czynnikami geograficznymi oraz tym, że niektóre cywilizacje zdążyły naturalnie wyginąć. Niemniej widzę istotną różnicę między brakiem dzietności z pobudek stricte socjoekonomicznych, a przez problemy ogółu społeczeństwa z płodnością, czego jesteśmy coraz bliżej. Zwłaszcza w Europie dzietność spada głównie przez czynniki socjoekonomiczne, czym może być presja do przedłużania okresu edukacji i do późniejszego wchodzenia w dorosłe obowiązki oraz dość promowane wycofywanie się kobiet z życia rodzinnego. Pod względem płodności, przynajmniej na podstawie przytoczonych wcześniej badań widać, że w innych częściach świata problem ten jest bardziej widoczny. Zwłaszcza w częściach mocno zanieczyszczonych, na przykład Indiach, co zresztą niebawem się rozjaśni. Ta grupa badaczy często cytowana jest w najbardziej poczytnych mediach, które jakby nie patrzeć, to coraz częściej tracą dzisiaj na wiarygodności. Od Swan możemy się dowiedzieć bardzo ciekawej rzeczy. Poruszyła ją też będąc wizytą u Joe Rogana. News ten sprawił, że świeżo nałożona na mój łeb folia zaczęła się wręcz nagrzewać. Chodzi o szereg sztucznych substancji mogących wpływać na układ endokrynologiczny ssaków. Chodzi o takie chemikalia, które są dostępne w niemal każdej dziedzinie naszej konsumpcji. Pochodzą z plastików, w które pakowana jest żywność, czy też zamykana jest woda i inne płyny. Ale też substancji, dzięki którym choćby moja ulubiona przekąska popcorn jest w stanie fajnie uprażyć się w kuchence mikrofalowej i długo zachowywać zdatność do spożycia. Wiele konserwantów ma w sobie takie substraty, które wykazują aktywność względem hormonów. Duże koncerny używają ich też w produkcji kosmetyków i środków myjących, ale też produktów higienicznych, jak na przykład chusteczki czy podpaski. Jednym z takich związków jest obecny najczęściej w twardych plastikach, ale nie tylko, bisfenol. Jest szczególnie szkodliwy na początkowych etapach rozwoju ludzkiego organizmu. Jest jedną z tych substancji, które potrafią przenikać przez barierę łożyska. A etap prenatalny jest o tyle szczególny, że wówczas kreuje się nasza płeć. A co wy na to, że znaleziono powiązania między dodawanymi do naszych produktów chemikaliami, a coraz częstszymi przypadkami interseksualności, co dawniej nazywało się hemafrodytami? Szczególnie częste są przypadki kobiet, które przy okazji badań hormonalnych odkrywają w swoich ciałach obecność jąder. Swan porusza ten temat w jednej ze swoich książek, wykazując wpływ chemikaliów na mniejsze rozmiary penisów. Tutaj też wyjaśnia się, dlaczego to w biednych społeczeństwach żyjących wśród znacznej ilości odpadów obserwujemy też szybciej postępującą sterylizację.
Na wszechobecność chemikaliów mamy też względnie niewielki wpływ. Na pewno pomaga kupowanie żywności od lokalnych producentów, co polecam również ze względu na ich często wyższą jakość, lepszą cenę i wspieranie polskiej gospodarki. Na pewno warto jest możliwie ograniczyć żywność wysoko przetworzoną. Istnieją też kosmetyki ekologiczne, których producenci komunikują nieużywanie szkodliwych substancji. Mam jednak o tym dość niewielką wiedzę i nie wiem, co warto by tu wymienić, a co nie. Jeżeli ktoś z Was używa i może coś polecić, to prośba o podanie tego w komentarzach. Na pewno warto jest też ograniczyć używki, w tym marihuanę. Większość publikacji potwierdza jej negatywny wpływ na płodność. T H C wpłynęło na pogorszenie parametrów spermy, a na modelach zwierzęcych także obniżone libido, pogorszenie funkcji seksualnych, zmniejszoną masę jąder. Znajdziemy też pojedyncze publikacje mówiące o potencjalnym wzroście. Dotyczą one jednak głównie takich przypadków, gdzie badani pozostawali w chronicznym stresie i z podwyższonym poziomem kortyzolu. Zyskiwali nie dzięki zbawiennemu wpływowi T H C na jajka, a dzięki temu, że mogli się w końcu wyluzować. Produkcji twoich synów szkodzą też papierosy. A na temat alkoholu, czy tym bardziej ciężkich narkotyków, nie ma nawet po co się rozwodzić. Wniosek jest prosty. Wszystko, co zatruwa twój organizm, odbije się też na twojej płodności i jakości nasienia. Dzisiejszy mężczyzna nie tylko wciera sobie bisfenol z papieru toaletowego w ślepe oko i poprawia mydłem z dodatkami, to też pali dużo zioła, szlugów, pije dużo browarków. Zarywa nocki, przeglądając płatne treści dla dorosłych. A potem denerwuje się, gdy spotykają go problemy dnia codziennego. A w Polsce, choć pod niektórymi względami w kontekście przyzwyczajeń prezentujemy się ogólnie lepiej, to sześćdziesiąt procent z nas ma nadwagę, która również powoduje brak równowagi hormonalnej z ukierunkowaniem na wzrost poziomu estrogenów i spadek androgenów. Wiąże się to też ze słabej jakości odżywianiem. Często jest to objaw lenistwa. Ale w naszym kraju bywa też, że na lepszej jakości jedzenie może zwyczajnie zabraknąć pod koniec miesiąca. Wielokrotnie dzieliłem się sposobami na tańsze i skuteczniejsze gotowanie, więc jeśli nie jesteś leniem, to wcale nie musisz jeść słabo. Wystarczy, że zaopatrzysz się w mój e-book Dieta na budżecie, który swoją drogą już za chwilę ukaże się w wersji papierowej. Wymienione jednak przed chwilą elementy nie powinny być dla nikogo zaskoczeniem, zwłaszcza jeżeli oglądacie mój kanał regularnie. Wątki te na tyle często były przeze mnie rozwijane, że tym razem postanowiłem to sobie darować. Przejdę natomiast do dowodu na prawdziwość tak zwanej nauki życiowej, bo dosłownie pod wszystkimi materiałami, w których poruszam temat słabnącej męskości, zwłaszcza starsza część mojej widowni, z obrzydzeniem wspomina o rurkach.
Rurku.
Tak często wymieniacie je w komentarzach, jakby były one solidnym argumentem na degenerację męskiego gatunku. Gdyby screeny niektórych waszych pocisków trafiły na jakieś lewicowe grupki dyskusyjne.
Może nie, lepiej im tego oszczędźmy. Ale generalnie mieliście rację. Rurki obniżają w pewien sposób płodność, tak jak każdy rodzaj obcisłych w kroku spodni czy też bielizny. Dla jąder temperatura ciała
Temperatura.
bliska trzydziestu siedmiu stopniom jest za wysoka, by mogły efektywnie pracować. Dlatego też naturalnie odbijają od jednej nogi na drugą, pozostając najefektywniejszymi w temperaturze trzydziestu pięciu stopni. Jeżeli z jakiegoś powodu w sposób regularny i długotrwały przybliżasz je do ciała i to z użyciem grubej i nieprzewiewnej tkaniny, to jak najbardziej możesz obniżyć produkcję swojego testosteronu i plemników. I to nawet w znaczących wartościach. Twoje jądra nie przepadają też za długą, regularną sauną oraz długimi, gorącymi kąpielami. Mamy też dowody na pozytywne działanie zimna. Regularne chłodzenie jąder kilka razy dziennie w kilku badaniach zaowocowało poprawionymi parametrami pracy jąder. Niestety brakuje na razie większych metaanaliz, stąd koncepcja chłodzenia jąder bywa marginalizowana i wyśmiewana. Ja natomiast pierwszy raz usłyszałem o tym w podcaście Vigro Steve'a, który zaprezentował przy tym swoje własne badania krwi, które to wykonywał będąc na bardzo długim odbloku. Chłodzenie jąder trzy razy dziennie po dwadzieścia minut było jednym z najskuteczniejszych działań, dzięki którym osiągnął w końcu zdrowe sześćset nanogramów na decylitr i to już po odstawieniu sermów. Podobno metoda ta z sukcesami sprawdza się też u jego klientów. Także choć bazujemy przede wszystkim na anegdotach, to osobiście widzę tu dużo potencjału. Na tyle dużo, że na pewno nie dam się wcisnąć w rurki. Warto też dbać o wątrobę i nerki. Sprawna filtracja umożliwia łatwe eliminowanie substancji, które mogą nas zatruć. Do tego dieta dbająca o jelita i antyoksydanty, które pomagają wątrobie neutralizować zagrożenia i zatrucia, co pozytywnie wpływa na jakość spermy. Sporo mówi się też ostatnio o adaptogenach i ziołowych suplementach poprawiających męskość. Kozieradka miała przecież zastępować igłę. Niektóre z nich działają również bezpośrednio, jak na przykład pyłek sosny, ale głównie w konkretnych sytuacjach. Na przykład ashwagandha, obniżając poziom kortyzolu, może pomóc w polepszeniu jakości Twoich płynów. Ale o cyklu na ziółkach raczej nie myślcie. Można zainteresować się tym tematem na przykład na odbloku lub jeśli nie macie na co wydawać pieniędzy, to w okresie wytężonego wysiłku lub stresu. Ale nie spodziewajcie się po nich cudów. Suplementy stosujcie przede wszystkim w przypadku braku konkretnych elementów w diecie. A jeśli zależy Wam na polepszeniu wystrzałów lub dbaniu o ich ilość, zamiast kozieradki zainwestowałbym w koenzym Q dziesięć. Jego pozytywny wpływ na jakość spermy został udowodniony nawet w większych metaanalizach, a na nasze szczęście występuje często w składzie innych suplementów. Spotykany bywa w dobrej jakości suplementach białkowych, a nawet w przed- i po treningówkach. Również kwas foliowy często stosuje się jako wspomaganie w walce o lepszą spermę. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.